Włosy zwykle nie robią problemu, dopóki zrobią. Sorry, Vicky, to nie ja, tylko moje głupie kłaki. Tak, dzisiaj przyjrzymy się potyczkom z włosami. Muszę ułożyć włosy przed randką. Tylko to podłączę. Za proste, trzeba podkręcić. Pierwszy lok w drodze. O, Justin dzwoni. Halo? Że co? Nie gadaj. Pewnie, że chcę zobaczyć Jonas Brothers w czwartek. Nie wierzę, że wygrałeś bilety. Ekstra! E, Vicky, nie zapominasz o czymś? O Boże, co ja zrobiłam? Nie chciałam ich przypalić. Nie ma to jak ciepły prysznic. Czas się umyć. Ale z długimi włosami tak to bywa, że podczas mycia głowy lubią wypadać garściami. Wow, sporo tego. Dam je tu. Jejku, wypadło ci tyle włosów, że spokojnie można z nich zrobić perukę. Fu, lepiej to posprzątaj, zanim ktoś zobaczy. A, ale dużo. Mam nadzieję, że nie jestem jakaś chora czy coś. Ciekawe, czy da się zmienić fryzurę bez wizyty w salonie. Może zrobię sobie grzywkę? Ej, fajna! Żadna filozofia, wystarczy podciąć. Zwykłymi nożyczkami. Ponoć trzeba skręcić włosy w ten sposób, żeby wyszło równo. Ten, kto to wymyślił, był chyba idiotą. Masz nauczkę, żeby więcej tego nie robić. Okej, czterdzieści minut minęło. Placek będzie już gotowy. Wow, pachnie nieziemsko. A wygląda jeszcze lepiej. Vicky padnie z zachwytu. Prezentacja jest najważniejsza. Idealnie. Ale dobra koleżanka. Zalety mieszkania z miłośniczką wypieków. Nie mogę się oprzeć. Co za zapach. Dzięki, Bella. Teraz najlepsze. Pierwszy kęs. To próbujemy. Mega smaczne. Gdzie ty się tak nauczyłaś piec, co? Taką ucztę może zepsuć tylko jedno. Długi, gruby, czarny włos. Fuj, zaraz chyba zwymiotuję.
Miałam to w buzi. Muszę się jakoś pozbyć tego smaku. Mała wskazówka? Związuj włosy w kucyka następnym razem, co Bella? W końcu mogę się zrelaksować i obejrzeć ten serial, o którym tak wszyscy mówią. Ktoś tu był głodny. Pójdę po dokładkę. Au, ale się zaplątały. Ała! Normalnie się przyczepiły na amen. Poddaję się. Najwyżej będę tak chodzić do końca życia. Nie ma to jak przeglądanie kolorowych magazynów w poszukiwaniu inspiracji. O, patrzcie na jej włosy. Pasowałby mi blond? W sumie to sama je rozjaśnię. Decyzja podjęta. Do dzieła! Po co wydawać fortunę na fryzjera, kiedy można to zrobić za darmo? Ale nie bez powodu wizyta w salonie tyle kosztuje, Wiki. To profesjonaliści. Jak to się stało? Co źle zrobiłam? Teraz żałujesz, że chciałaś blond włosy, co? Pobudka, Wiki, czas wstawać. Myć te włosy? Przydałoby się. Dobra, teraz to można je układać. Trochę odżywki, zanim użyję suszarki. Jeszcze pianka. Jejku, ile to będzie trwało? Tyle co maraton? Pierwszy krok za nami, jeszcze tylko siedem. Niektóre dziewczyny podchodzą do tematu bardziej na luzie. Wybierają ciuchy i są gotowe do wyjścia, bo włosy przez całą noc były związane w koka. A Wiki jeszcze nie skończyła. Jest w połowie. Bardzo się stara, żeby osiągnąć stylowy nieład. Mając długie włosy jak Bella, nie musicie nic robić. Wow! Całą noc nosiłaś koka? Ale idealne fale. To nie fair, nawet palcem nie drgnęła. Wizyta u fryzjera. Każda dziewczyna wie, że przed strzyżeniem trzeba dokładnie wytłumaczyć, czego się oczekuje. Myślałam, żeby podciąć końcówki, niedużo, dosłownie centymetr. I mimo że fryzjerka przytaknęła, jej nożyczki wydają się kompletnie nie słuchać. To się nazywa dobra mina do złej gry. Boże, to gorsze niż horror. Boję się popatrzeć. Zaraz, chyba przesadzam. Fajnie wyszło.
Jejku, to już siódma? Lepiej się zacznę szykować. Najpierw mycie zębów. Dziewczyny z długimi włosami wiedzą, że ta na pozór prosta czynność wcale taka nie jest. Nawet nie zdaje sobie sprawy, że ma pastę na włosach. Właśnie tu. Teraz muszę je umyć. Świetnie. Wow, w tym odcieniu wyglądasz pięknie, Bella. Teraz tylko zajmij się włosami. O, o, mamy kołtun. Czy ten grzebień się zmniejszył? Gdzie jest druga połówka? Ej, skąd się tam wziąłeś? Ciekawe, co jeszcze znajdę. Mmm, dziwne. Nie pamiętam, żebym to jadła. Będzie na później. Dobra, chyba mam. Jejku, co jeszcze? Okej, to na pewno nie moje włosy. Włóczka? Serio? Trzeba ją wyciągnąć. Tak, mam grzebień. Ups. Chyba znów musisz się wybrać do kosmetycznego. Urok grubych, kręconych włosów. Podobały wam się te gafy z włosami? To obejrzyjcie wpadki. Podzielcie się tym filmikiem ze znajomymi. I subskrybujcie kanał one two three go na YouTubie, jeśli macie ochotę na więcej.